Dzień dobry, albo dobry wieczór, mówi do Was Gryzia i dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z gry Stardew Valley. No wreszcie, mogę coś nagrać. Rety, jak wy nie wiecie, jak mnie mikrofon już swędział, żeby cokolwiek pogadać. Jutro będzie słonecznie. Wróżbita nam powie, że oczywiście jest źle. Okej, mam dla Was kilka tutaj niespodzianek przygotowanych, bo po pierwsze dodałam nowe mapy, żeby ten save był jeszcze bardziej zepsuty, bo pamiętam, że tutaj też już mieliśmy jakieś problemy. Mam nadzieję, że trochę udało mi się poprawić tę mapę, aczkolwiek jak na to patrzę, to chyba nie. No i jak widzicie, na przykład mamy takie podpowiedzi, że trzeba kotka pogłaskać, albo że szczęście nie jest po naszej stronie, zresztą jak zwykle. I teraz tak, czy my mamy jakiś plan na dzisiaj? Ja nie wiem, czy my mamy jakiś plan, bo ja kompletnie nie pamiętam, co ja robiłam. Aha, Caroline chce kwarc, okej. Tutaj mm, slajmy trzeba ubić, to bez problemu. Możliwe, że pójdziemy do kopalni, no bo żeby było wesoło i żeby coś się udziało w tym odcinku. Najpierw to oczywiście trzeba zająć się jakimiś nudami, podstawowymi rzeczami, bo co tu zrobić? Także to zrobimy na przyspieszeniu. No okej, mamy to. Widzę, że potrzebujemy kupić trochę nasion upiera, no bo trochę nam tutaj zostało miejsca. A poza tym, tak jak kiedyś Was uczyłam, trzeba pieniądze wrzucić do obrotu, żeby nam procentowały. No i tak, wychodzimy. Teraz y, tutaj jest niespodzianka, jak widzimy, bo po pierwsze to miejsce wygląda inaczej, a po drugie tutaj się rozpoczyna jakiś dialog. Kto to jest? Szisz, Leny! Teraz nie za głośno. Co by było, gdyby ktoś cię usłyszał? Mogą dowiedzieć się o mnie i... Ty to, Louis, jesteś pełen tajemnic, co? Kto to jest? Spokojnie, Lulu. Nikomu, nikogo to nie obchodzi. W każdym razie muszę iść. Lulu. Mam jeszcze dużo papierkowej roboty, a tak przy okazji naprawdę miło z twojej strony, że mnie tym obarczyłeś. Jak widzicie, mod też jest po polsku. Przestań mnie tak nazywać. I to twoja wina, że ciągle zwlekasz. Nie da się, Lulu. Mam do tego prawo jako twoja starsza siostra. Uuu, Louis ma siostrę tutaj, no proszę. Ciekawe, czy tak samo kompetentną jak on. W każdym razie muszę iść, muszę złapać kolejkę linową, zanim się zapełni. Zająć się teraz. To nie, nie rozumiem, nieważne. Znak zapytania. Wykrzyknik. Gryzia! E, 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 miło cię widzieć. A więc ile tego słyszałeś, łaś? Uch, Leny! Nutka.
Nie wiem, czy ja tam śpiewałam? Znak zapytania. To była Leny, moja starsza siostra. Przyszła, żeby dać mi raport finansowy Richside Village. Richside Village, tak się nazywa ten mod, z zeszłego roku. Znak zapytania. Wioska Richside? Och, twój dziadek nigdy ci nie powiedział? To nasi sąsiedzi w górach na zachodzie. Jeśli chcesz tam pojechać, możesz skorzystać z kolejki linowej. Ta kolejka to cud inżynierii. Kto wie, jak to za to zapłacili. Pewnie robili, Louis, robili cokolwiek, a nie tylko smutno patrzyli, żeby coś się zniszczyło. Na przykład pracowali, tak? Słyszałem, że ktoś w wiosce ma bliskie powiązania z gubernatorem. W każdym razie idź odwiedzić, kiedy masz czas. Wiesz, część ich dochodów z turystyki trafia do Pelican Town. Nie mam czasu. Dzisiaj chyba nie mam. Lepiej wrócę do miasta. Do widzenia, Gryzia. Nutka. Ja nie wiem, w śpiewnym nastroju jestem, ale na pewno nie w nastroju do czytania. Tutaj coś jest nie tak, ale zaraz to poprawimy. Richside Village, co? Powinienem, powinnam wkrótce odwiedzić. Ogarniemy, ale... O! Ktoś poszedł i przeszedł przez płot? Co? Ja myślałam, że tutaj jak zmieniłam tę mapę tak, żeby do tego Richside Village to pasowało, to oni nie będą mieli tutaj problemu z, ze sprawnym przechodzeniem, ale najwidoczniej mają. Moment, to fency zrobimy wszystko tutaj na tej lokacji. Reset. No to i tak by przeszedł przez ten płot. No to ja nie wiem. Okej. Miałam kwarc wziąć dla Caroline. No czemu nie mówicie, że miałam kwarc wziąć? No i oczywiście kamień, bo co ja mogę z robaków wykopać? Kamień i książki. No znowu ktoś idzie. Potem ich poznamy wszystkich, tylko najpierw kwarc. No przecież mam kwarc w plecaku. <laughs> Jest dobrze dzisiaj, świetnie jest. Czekajcie, ja tylko chociaż kamień odstawię na miejsce. W ogóle dlaczego te skrzynki są brązowe? No przecież wiadomo, że powinny być takie. No, no halo, no ja chyba jestem jakaś niepoważna. Od razu lepiej. No i też przez płot przejdzie? A nie, ta osoba tutaj się zatrzymała. Któż to taki?
Hej, Kechi i ja jesteśmy znudzeni.
To Trini. I Suzana. Nie, to sama Trini.
Możemy zagrać na twojej farmie?
Ale w co?
Obiecaj, że będziemy grzeczni.
Ja mam obiecać, że będziecie grzeczni? To wy obiecajcie, że będziecie grzeczni.
Proszę, ładnie proszę.
Nie wiem, nie znam cię. Idę do Caroline, szukać Caroline i kupić nasiona. Ziemniaka pewnie, no bo co ja mogę kupować? Co my mamy za zadanie wspaniałe? Cztery slajmy. Cztery slajmy. No to pójdziemy do tej kopalni, bo i tak musimy ubić te slajmy i warto by było zejść niżej. Dobra, ziemniaczki, ziemniaczki. Ile tych ziemniaczków kupić? Dużo. No dwanaście. Wiecie co? Nie będziemy kupować już tego tak dużo, bo po pierwsze musimy zacząć oszczędzać na truskawki, a po drugie musimy też oszczędzać na plecak. Czy to jest rafinowany kwarc? Wielkie dzięki. No i jedno serduszko. Oto twoja zapłata. Widziałam w lesie dziki chrzan. Ja też. Zbieractwo może być fajnym sposobem na zarabianie pieniędzy lub dobrym prezentem. Raczej na żarcie, wiesz, do kopalni. Do tego mi się najbardziej chyba przydaje.
Mam zły dzień. Mówiłam, że mam zły dzień. Czego chcesz?
Oj, Abigail, jesteś przerażająca dzisiaj. Dostawa sto pięćdziesiąt. Pracuję w knajpie u Gasa na trzecią zmianę. Płacę za to rachunki. A twoi rodzice co robią? Wy, wy macie z Hayley rodziców. Gdzie oni są? Oni nie płacą rachunków? Ćwiczenia są ważne dla zdrowia. Zawsze zostawiam na nie trochę czasu.
Wiem, bo w domu oszalejesz. Jako rodzic niestety nie mam go zbyt dużo, ale staram się go najlepiej wykorzystać. Jody, jesteś idealna, ja ci powiem idealna. Tutaj idzie ta Trini, tak? Bez Suzany. Hej, co słychać? Przepraszam, właśnie nad czymś pracuję. A ten drugi to kto? Sprawdź się! Dobrze nosisz ten strój gryzia? Jerick. Myślałam, że on ma tu kolczyk jakiś, a to takie coś było. Założę się, że mogłabyś założyć wszystko i wyglądać jak młoda... Eee, nie wiem, takie trochę to creepy było, albo ja jestem przewrażliwiona. Okej, zasadzimy te ziemniaki i pójdziemy do kopalni. Nie mamy za bardzo żarcia. Ja wam powiem, że kiepsko. Bardzo kiepsko. Ja ciągle tego ryżu nie zasadziłam. Dzisiaj go też nie zasadzę. No co ja z pięcioma chrzanami idę i z konewką. Kilof może byś wzięła do tej kopalni i miecz, co? A właśnie, ja miałam pałkę. Bo ja widziałam u Lorda Gramofona, że on tam pałką bił i nie było tak strasznie. To może dzisiaj wypróbujemy pałkę. Najwyżej będzie na niego. Nie zwracaj na uwagi na mojego męża George'a. Nie jest przyjaźnie nastawiony do nieznajomych. Jeśli go lepiej poznasz, to na pewno się do ciebie otworzy. Nie mam dla ciebie kwiatka, babciu. Chyba zostawiłam go w skrzynce. Okej, idziemy tutaj szukać jedzenia. No, to znalazłam. Jeden dmuchawiec, jeden kwiatek. Wiesz, babciu, mam jednak kwiatek. Ja, to ja ci dam, bo ty zasługujesz na kwiatka. No ja zasługuję, żeby w kopalni zjawić się... Gdzie ty jesteś? A tutaj. Ja zasługuję, żeby w kopalni zjawić się o osiemnastej dopiero. O mój, to wygląda wspaniale. Miłe z twojej strony, proszę. Jeszcze coś mówisz? Jestem pewna, że kiedyś się razem zaprzyjaźnicie. Jeszcze mówisz? Jeśli cię ciekawi mój mąż, powiem ci mały sekret. Bardzo lubi pory, znajdziesz je w górach o tej porze roku. Wiem! Już skończyłam mówić. Co ty taka gaduła, babciu, jesteś dzisiaj? To czy tutaj jest gdzieś Louis? Jest Louis. No to może dostaniesz kwiatka. To dobry prezent, dziękuję. Proszę. Chcesz się ze mnie pośmiać? Nie chcę. Robię to, co muszę. Nie chcę się z ciebie śmiać. Ty jesteś strasznie przewrażliwiony na swoim punkcie. Wiesz co, Linus? Czy ja powiedziałam do niego Louis? Dobrze, tutaj też nie, nie widzę żadnego jedzenia. Ja za często mówię dobrze. Y, tutaj nie widzę żadnego jedzenia. Tutaj też nie widzę żadnego jedzenia. Ale widzę kwiatki. Po co mi te kwiatki? Tu jest chrzan. Jeden. Jeden chrzan. Szkoda, że tego nie można zebrać, co? Byłoby sympatyczniej. To może zjemy dmuchawce na początek. piętnasta trzydzieści. Fajnie jest. piętnaste piętro. No, pasuje do piętnastej trzydzieści. O nie, te paskudy tu są. Nie lubię tego, bo jak tutaj się za szybko nie machnie, to te... A wiecie, <laughs> nie machnęłam. No, super. Maczuga jest świetna. Znaczy ona może jest fajna, tylko ja nie umiem z niej korzystać. Nie w tę stronę, nie w tę stronę. Nie, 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 nie.
Jak, jak tym się da bić? Przecież tym się nie da bić. Przecież to jest jakiś koszmar. Co, co to ma być? Aha, awans. Widzicie, ja nie jestem przyzwyczajona, że mi to pokazuje takie rzeczy i teraz się będę dziwić na każdym kroku. No ale stwierdziłam, dobra, co ja mam tkwić w jakimś średniowieczu? Czasem warto korzystać ze zdobyczy techniki. Mi się energia kończy. Oczywiście drabinek to nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 zapomnij. Dobra, zjadłam wszystko. No to dawajcie tę drabinkę, no. Pokażcie, jak pięknie ją dacie ją na samym początku, a nie na końcu, no. Tu jest slime. Slime'a to sobie ubijemy, bo z niego po pierwsze drabinka może wypaść, a po drugie potrzebuję. Nie zatruwaj mnie. No, już się paseczek telepie, no piętnaście, może się uda zejść. No może jednak, no może tu, może tu, może tu, może nie tu. Nie uciekaj, bo no. Bo się zaraz zmienisz w tę muchę, a ja tego nie potrzebuję. Sześć, ostatni. No przecież wiadomo, no przecież. Ja bym miała mieć drabinkę, naprawdę, no nie, no co ty, niepoważna jesteś. Wychodzimy. I tak, jest dwudziesta trzecia. Fajnie, że doszliśmy do osiemnastego piętra. Było to szalenie satysfakcjonujące, więc możemy iść do domu, osiągnąwszy dzisiaj nic. No. Co tu się dzieje? Aha, scenka z, z Linusem, dobrze. Ja stoję za drzewem. Linus grzebie. No, Linus, w ogóle cię nie widać. Nic. Jeszcze tam ta lampa jakaś świeci, co prawda nawet nie wiem, gdzie jest ta lampa, ale to powiedzmy, że to z okien tak się świeci.
Grr, pewnie szopy wróciły, brudne hultaje. Ech, zjawiasz się w odpowiednim momencie, młoda damo. Wyświadczysz starcu przysługę. Możesz pójść i odstraszysz dla mnie te szopy. Robią straszny bałagan. Dzięki, upewnij się, że je dobrze wystraszysz, żeby już więcej nie wróciły.
No, Linus jest smutny. To byłem ja, przepraszam. W tych koszach znajduję dużo ciepłego i świeżego jedzenia. Gdybym tego nie brał, to by się zmarnowało. Myślisz, że jest coś złego w tym, że to robię? Eee, nie, no bo nie jestem hipokrytką i bo sama to robię, więc nie mogę mu powiedzieć, że to jest coś złego, no bo sama to robię. Więc wybierzemy...
Yy, to. Właśnie. Dzięki, Gryzia, wiedziałem, że jesteś osobą o otwartym umyśle. Nikogo nie krzywdzę, dobrze się czuję z tym, co robię. Możesz iść do domu, obiecuję, że nie będę już nigdy więcej grzebać w koszu George'a. Możesz powiedzieć, że wystraszyłaś te szopy na dobre. Teraz tak mi przyszło do głowy, jak on sobie radzi w zimę w tym namiocie. To ma jakąś farelkę czy cokolwiek? Piecyk? Przecież on w tym namiocie to zamarznie normalnie. Czekaj. Biedny Linus. Wiem, co robisz, Linus. To ty wiesz, a George nie wie, tak? Po sąsiedzku jesteście. Jeśli potrzebujesz jedzenia, po prostu pytaj. Nie chcę, żeby ktoś chodził po tym mieście głodny. Proszę, mam tu dla ciebie kosz placków z cukinii. Tylko je zamocz w moim ostrym sosie. No weź to. A skąd on ma wziąć ten ostry sos? To też dajesz, czy nie dajesz? A ten to kto? A z tobą to już rozmawiałam. Teraz tutaj stoisz? Coś podejrzani są. Ja mam wrażenie, że ta gra skręci kiedyś w jakieś dziwne rejony. A tutaj kto stoi? Co z wami jest? Wszędzie jacyś jesteście dziwni ludzie. Czemu wy po nocy stoicie pod krzakami? Kurczę, jakby przed moją farmą, żeby co, mnie obserwować, czy co?
Lubię kończyć papierkową robotę wcześniej, więc mogę odpocząć przez resztę tygodnia.
Tutaj odpoczywasz przy krzaku? Nie jestem leniwy, leniwa. Jestem wydajny, wydajna. Koteł na łóżeczku, prawidłowo. No, walka. Co to jest? Stek z robaka. Ja raczej tam żarcia rzadko robiłam. Nie, nie chciało mi się. Ja to głównie polegam na foragingu w tej grze. Pogoda. Co my tu mamy? Jutro będzie czysto. No przecież wiadomo, że będzie. I duchy są <laughs> lekko zaniepokojone. <laughs> Niesamowite. Królowa sosu. Witam. Z tej strony królowa sosu. Jestem bla bla. Stir fry. To już było. To, to powtórka, tak? Ale nie widzieliście. Wam coś pokażę. Patrzcie, kto mi przepowiada pogodę teraz. Kicia. No, prawda, że słodkie? No pewnie, że słodkie. Aha, Vincent ma urodziny. I dobrze, że tutaj mi to napisali. Ja bym w życiu o tym nie pamiętała, bo nawet nie sprawdziłam. O, ziemniaczki są do zebrania, okej. Kicia po... Nasza, nasza kicia jest pogłaskana, a my najpierw pójdziemy tu i wrzucimy to i potem pozbieramy ziemniaczki. Mam nadzieję, że one nie będą gwiazdkami, to nam się zmieszczą w plecaczku. O, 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 kto to jest? Kto to jest? Carmen. Tak, codzienna podróż z wioski na plażę jest bardzo męcząca, ale kocham moją córkę, chcę dać jej wszystko, co najlepsze. No to bardzo ładnie. Chwalę, a ty co, co, co ty robisz? Co, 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 co tu się, co, co tu się? Vincent to mój dobry kumpel, fajnie się z nim przebywa. Koechi. Ka, keachi.
Kenneth. Co tydzień sprawdzam lampy w mieście. Tu? Tu sprawdzasz lampy? <laughs> Haha, czyli pewnie ten mod jest przystosowany do tego, jak tam mapa nie jest zmodowana, to wtedy ma to pewnie więcej sensu, bo tak nie ma. Wiem, że to bardzo ma... Wiem, że to bardzo... Wiem, że to bardzo martwię się o tego typu rzeczy. Okej, dobra. Jasne, czemu nie? E, tutaj mamy zadanie od Luisa, sztabkę miedzi. Co oni mają z tym kładzeniem jakichś dziwnych rzeczy na grobie swojego dziadka? Najpierw zamknięte. Zamknięte w środę! Ty głupi nie robię. Vincent, poczekaj, mam dla ciebie prezent. Poczekaj, Vincent, no nie bądź tak szybko. Cześć, Vincent.
Chciałbym poszukać robaków, ale mama się denerwuje, kiedy wracam do domu brudny. To ciężki wybór.
E, masz kwiatek.
Pamiętasz o moich urodzinach? Dziękuję, to jest wspaniały prezent.
No i mamy dwie gwiazdki, czy co tam serduszka, czy, czy co tam mamy. No i super. Z Vincentem to łatwo idzie, bo on nie jest jakoś szczególnie wymagający. Najpierw, kto to jest? Flor.
To dobry dzień. E, mam na myśli dobry dzień?
Co? Co? <laughs> Nie wiem, co masz na myśli. Pewnie dobry dzień. O nie. Okej, oddamy najpierw do muzeum rzeczy. No tak, no to mamy kwarc. O i nagroda. Mamy jadeit, mamy topaz. No też nagroda, super. Yy, ametyst, dobra, Earth Crystal i trzy nagrody odbierzemy. Super. Yy, co? Nie, nie, nie chciałam. Nie, nie chciałam. Jak, jak stąd się wychodzi? Tutaj przecież jest okej. E, ja chciałam odebrać nagrody. Nie, czy chcesz? Nie, nie chcę. Ja chcę odebrać nagrody. Gdzie się odbiera? Oddawać mi moje nagrody! Gdzie są moje nagrody? Co tu się wydarzyło? Gdzie są moje nagrody? Od matko rety. Widzieliście tę panikę w oczach? Znaczy, paniki nie widzieliście, ale, <laughs> ale słyszeliście na pewno. Dobra, nasiona gwiezdnego owocu. Okej, to na lato. I mamy jakąś durnostojkę, którą będziemy musieli odkurzać codziennie. Ziemniaków tutaj nie sprzedamy. Co ja chciałam zrobić? Tu jest jazz. Jazz jak zawsze w formie. Pójdziemy na plażę. Gdzie ja miałam w ogóle pójść? Ja miałam gdzieś pójść. Co ja miałam zrobić? Chwileczkę. Miałam pójść do Community Center i miałam pójść oddać zadanie Louisowi. O, muszelki są dzisiaj, to są. I nawet robaczki. Ło. A to kto tam łowi? To, aha, to tamta, co tam coś tam, córka, bla, bla, bla. Znając życie, to tutaj będzie coś ciekawego, a ja nie mam miejsca. Glina. Średnio ciekawe. Okej, pójdziemy sobie do Luisa. Poszukać Luisa, tak. Poszukamy Luisa, żeby odebrać pieniądze. A, tu jesteś, Luis. Tam długo cię nie musiałam szukać. A, Gryzia, więc to tobie można zawdzięczać załatwienie problemu ze szlamami. Dziękuję. Mam nadzieję, że to nie był dla ciebie problem. Wiem, że nie... Wiem, nie trudno o szlam w ubraniach. Co?
Co? Musiałem wyrzucić kilka par spodni, gdy próbowałem złapać te małe wiercipięty. Pamiętam, jak tata wpadł w szał po tym, gdy miałem karmazynowy szlam na moich nowych diagonalnych, diagonalnych spodniach. Wiesz co, Louis? Ja mam wrażenie, że coś kręcisz. Bo ty mówisz o gubieniu jakichś spodni i umazaniu ich czym, a potem znajdujemy twoje gacie u jakiejś pani. Umarni. Ja mam wrażenie, że tu było zupełnie inaczej. Ta historia miała zupełnie inne zabarwienie. Ach, nie ma to jak filiżanka mocnej herbaty o poranku. No ja bym chętnie spróbowała, ale nikt nie chce mi dać sadzonek. Tacy jesteście. Pilnie strzeżony sekret. Herbata. Chwileczkę, co ja tu miałam zrobić? Tutaj odebrać pieniążki. No i super, mielibyśmy kasę, to nie mamy kasy, bo przecież no po co? Aha, i miałam wejść do gildii, ale nie, miał, nie miałaś wejść do gildii, bo, bo miałaś porozmawiać z Samem. <laughs> I z tym dziwnym tutaj. Ian, to może ten nie jest dziwny. Cześć, Gryzia. Jak tam życie na farmie? Och, wszystko w porządku? To miłe. Ty, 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 nic nie odpowiedziałam. Ty odpowiadałeś za mnie. Że co? Już dwunasta? O mój Boże! Nadal mam mnóstwo do roboty. Sam poczekaj, co ty mówisz? Ten wczorajszy mecz był świetny. Czekaj, czy ty w ogóle masz telewizor? Mam telewizor i nie oglądam meczów, bo nie lubię. Chyba że mecze w tym... Football Manager, tak, to tam jest zabawnie. Mhm. Dobrze, teraz idziemy tutaj i sobie oddamy ziemniaka. Ziemniaka oddajemy tu czy tam? Tu. Chociaż tyle, że pamiętałam. Okej, jeden ziemniaczek. Mhm. I tak, muszelka. A, muszelka też się przyda. Ta też, o widzicie, to dobrze, że tu przyszłam, bo muszelki też oddamy. E, co, tu? No, powinna się jakaś telepać, czy to ja źle myślę? No, widzicie, powinno się telepać, a się nie telepało. To i to. Okej, no to już mamy troszeczkę to załatwione. Teraz pójdziemy do domu, sprzedać ziemniaki, sprzedać muszelki i zasa... Zasa nie, zasa nie zrobimy. Nie możemy zrobić zasa, no bo nie mamy... Co zasa? Takie życie. Dzisiaj to żarcie ja znajduję, pewnie. Wczoraj to nie było komu. Poczekaj, Caroline, dałabym ci kwiatka, ale nie mam. Cześć, masz wszystko, czego ci potrzeba do twojej farmy? Jeśli nie, możemy ci pomóc. To dajcie mi pieniądze! Mam wiele przydatnych rzeczy. Pieniądze mi daj! Plecak by mi się przydał. Możecie też dać plecak. Jeżeli nie możecie dać pieniędzy, to dajcie plecak. Poczekaj, Harvey, z tobą też pogadam. A co? Pamiętaj, żeby zakrywać nos przed kichnięciem. Potem umyj ręce. My się już tego wszyscy dobrze nauczyliśmy, prawda? Mieliśmy taki okres w naszym życiu, kiedy trzeba było się tego nauczyć i wszyscy o tym dobrze wiemy i pamiętamy i nie chcemy powtórki. Tego dmuchawca mogę wziąć? Nie, bo on jest z gwiazdką, oczywiście. To teraz tak, sprzedamy ziemniaki, sprzedamy to, sprzedamy muszelki, bo nie... Miałam do Clinta pójść! <sighs> Pójdę do Clinta, ja jeszcze pójdę. Ja zdążę ze wszystkim. Czy ja tutaj coś mam schowane jeszcze potrzebne? Co ta muszla tu robi? Oj, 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 dzisiaj nie jest dobry dzień. Mówię, jak się zrobi przerwę W nagrywaniu, to potem... Co tu się wydarzyło? Nie wiem. Kto to idzie tutaj? Poczekaj, dziewczyno. Kto ty jesteś? Madzia. <laughs> Bo to jest Madzia. Nie masz pracy na farmie? Mamy Marusię, tu jest Madzia. Z tymi rozmawiałam. Z babcią dzisiaj nie rozmawiałam.
Nasz dobry burmistrz powierzył mi opiekę nad tymi ogródkami.
Tak, tak. Wiesz, dlaczego on ci powierzył opiekę nad tymi ogródkami? Bo ty to zrobisz za darmo. <laughs> Dobry burmistrz. <laughs> Nawet starsze osoby wyzyskuje.
Tygodniami pracowałam nad tymi donicami, więc postaraj się przypadkowo na nich nie stanąć.
Jaki burmistrz y, Louis to spryciarz, prawda? Co zrobić, żeby się nie narobić? <laughs> Jeszcze oni są wdzięczni. O, jak słodko. Teraz tutaj jest więcej dzieci. No i sympatycznie. No to mi się podoba. Nie podoba, nie podobają mi się błędy, ale to mi się podoba. O, przynajmniej mam pieniądze na geody, jak nigdy. Przetwórz geody. Zobaczymy, co tu słychać. Tu jest glina. Eee, to nie fajnie. Tu jest chyba coś do muzeum, chyba że już coś takiego oddałam. Tu jest miedź, no to okej. Tu jest coś do muzeum. A tu? No takie już mam, to po co mi to? I znowu miedź. To jakoś tak bez sensu trochę, a no, no trudno. Nie pogadam z tobą, Clint, bo, bo nie chce mi się. Pójdziemy za to do muzeum, oddamy te rzeczy. Czy będziemy robić z tego tęczę? Można by. A to widzicie, to już nawet oddawałam. No super, no fantastycznie. Nie mam żadnych... No a nie mam... No ja wiem, że nie mam, ale jak... O, chcę zmienić kolejność. Ale moment, o właśnie, ale tu do góry nie mogę tym poruszać, tylko na boki. No to jak ja mam to pozmieniać? Chwileczkę. Jakoś, co? Tak? Yy, strasznie niewygodne. Czyli powinniśmy zacząć od koloru czerwonego, czyli to w ogóle to chyba jest jakiś artefakt od tych krasnoludów, jeżeli dobrze pamiętam. Czyli pomarańczowe gdzieś tu, białe jakieś tu, to jest też pomarańczowe, dajmy na to. Albo nie, tutaj damy. Czy mam jakieś kamienie czerwone? Jest tam czerwony kwarc, prawda? O, jakoś tak. Potem tutaj zielone. Ten jadeit. Yy, jadeitu to nie wezmę. Wzięłam. I potem to, to jakoś w ten deseń. <laughs> No popatrzcie, jak to mi pięknie wychodzi, prawda? Widzicie ten porządek? Widzicie? No, teraz jest znacznie lepiej, prawda? Pięknie jest, okej. Wychodzimy, grzebiemy w koszach. Miałam gdzieś pójść. Ja, ja mam jakąś sklerozę, chyba jakiś biowital sobie kupię, no bo co to ma być? Miałam, gdzie miałam pójść? Nie wiem, połowię sobie w takim razie. Cześć, Penny.
Nie mamy tu szkoły, ale staram się jak najlepiej nauczyć Vincenta i Jazz. Każde dziecko zasługuje na szansę do lepszego życia. Jazz jest bardzo dobra z matmy i dobrze czyta. Vincent jest dobry w... Cóż, ma dobrą wyobraźnię.
No jak tu powiedzieć tak, żeby nie powiedzieć.
Jazz i ja uwielbiamy bawić się w przebieranki.
Następnie będę kowbojką. Czy jesteś kowbojem? Nie, nie jest. Jest jeszcze fajniej, gdy bawimy się z Trini i Jazzem. Jazzem. To jest interesująco, to na pewno. O, Elliot, z tobą też porozmawiam. Jaki piękny dzień, nie zrobiłam praktycznie nic. Las jest cudownym miejscem, nieprawdaż? Prawdaż, prawdaż. Voyage, voyage. A my pójdziemy sobie połowić w takim układzie, no bo co? O, Penny. Penny. <laughs> Pam, żyjemy w trudnych czasach. Zostałam zwolniona z pracy jako kierowca autobusu. A kto cię zwolnił? Czyżby to był burmistrz Louis, ten wspaniale zarządzający człowiek? Gdybym znów dostała tę pracę, mogłabym cię przewieźć na pustynię Kaliko. Ja nie wiem, czy człowiek, który ma problem z alkoholem, to dobry pomysł, żeby został kierowcą. Samym już rozmawiałam. To pójdziemy sobie łowić może... Ja tak będę dłużej szukać tego miejsca do łowienia, niż faktycznie będę łowić, co? No może tam pójdziemy, tam dawno mnie nie było, albo nawet nigdy. Na pewno nie na tym sejwie. No okej, to tutaj. Żarcie, mam jednego dmuchawca, bo reszty nie pozbierałam, bo nie mogłam, bo nie było miejsca albo coś tam. Nieistotne. No dobra, wystarczy już tego łowienia. Jak widzicie, <clears throat> poszło w miarę okej, jakieś ryby mamy. Przy okazji sobie oddamy tego leszcza do muzeum. Do muzeum? Do Community Center. I przepraszam Was bardzo, że jednak Wam nie pokazałam tego Ridgeside Village, ale tak to jest, kiedy trzeba się tu zająć miejscowymi sprawami. Pokażę Wam, nie martwcie się, jeszcze Wam pokażę. Najwyżej pójdziemy tam łowić któregoś razu, co? Tylko ja wiem, że jak my tam pójdziemy, to zginiemy na cały dzień, a wiecie, teraz tu wypadałoby pójść do kopalni, no takie rzeczy porobić. A takie wycieczki krajoznawcze to lepiej załatwiać, kiedy już kompletnie nie... Kto to był? Kto to był? Kto to był? Aha, z nim rozmawiałam. No, znowu mnie śledzą. Tam też jakiś się ruszył i poszedł. Mają bardzo ciekawe rutyny, naprawdę. Tutaj idziemy sobie do domku. Zostawimy wszystko w skrzynce, sprzedamy rybki. Patyk też sprzedamy. To Lia lubi te patyki. Często jej daję.
Dmuchawiec. W sumie ten kamyk... Niektórzy sobie robią te jakieś takie muzea w domu, ale po co? Ja nie, nie, nie będę miała na to miejsca, bo tam faktycznie mapa jest trochę mniejsza, no to ja nie będę miała na to miejsca, no niestety. Czy ja coś jeszcze miałam zrobić? Nawet jeżeli miałam, to i tak nie będę wiedziała, bo nic nie widzę. Okej, i to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o zasadzie P K S i trzymajcie się ciepło. Cześć!